No cześć, witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Dziadek dzisiaj yy, świątecznie, świątecznie pod krawatem. <laughs> Bez krawata nie wpuszczamy. <laughs> Chciałbym złożyć Wam serdeczne życzenia wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, no bo już się nie spotkamy, no. <laughs> Na, na streamie. <laughs> Na streamie nie. No ale tu taki filmik e, nagram. Chciałbym przedstawić Wam taką talię Natura Druid, Natura, Naturilish. <laughs> To zobaczymy, e, co, co tutaj taka talia potrafi. Jest to no, nowa talia. Myślę, że tutaj warto nią pograć. Oczywiście, no spróbuj, spróbujmy zagrać, spróbujmy. Na koniec rozgrywki przedstawię Wam, jak taka talia wygląda, tak?
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Okej, dobra.
Muszę chronić władcę ognia.
No popróbujemy, popróbujemy. Okej. Acceptation, acceptation. Dziadek zaakceptuje, bo tu mam, mamy tak, tak, taką kartę e, plus skoczące piskle. Jeżeli mamy w ręce smoka, to jest dobre, bo tu mamy. Inaczej by to nie, nie, nie było e, dobre. No to zagrajmy od razu. Zagrajmy, ok. Monetę musiałem zużyć. Tu może nie wiem. Jeszcze może zużyję monetę. To jakieś drzewniaki tutaj do ręki wezmę. No bo już mało kart zostało. No to myślę, że to e, będzie dobra opcja. Ok, no dobra, czekamy tutaj. Ten, no, przywraca życie, jak, jak to kapła, jak to kapła. Mamy jeszcze raz smoka, zagram, zagram. Oczywiście, że tak. Naturliś. No dobra, tu jeden, jeden pojedziemy, co? Niech tam się zdrowi. <laughs> To zdrówka. Dziadkowi też życzcie do e, zdrówka dużo. <laughs> Bo dziadek już sześćdziesiąt dwa lata ma. <laughs> Masakra. <laughs> No dobra, zagram tutaj takie coś. Tutaj może jeden pojadę. Po jednym, po jednym może się nazbiera. Może, może się nie, nie, nie nadąży <laughs> le, leczyć ten kapłan, co? <laughs> Zobaczymy, zobaczymy, popatrzcie. Wpadł nam tutaj taki dru-, drugi smoczek. On ma zryw, jakby co, jak widzicie, tak? Zrywa ma. O, natura, natura. Może zagram coś takiego. O. No i co teraz tutaj? Co tutaj teraz robi? Co tu brać? <laughs> Może jakieś, nie wiem.
O, neofitkę może. Okej. Zagrajmy. Drożej będzie, drożej u przeciwnika. Dobra, jadę tu może, co? Jedziemy tu? Jedziemy. Może się yy, nie nazdrowi aż tak tyle, co? Zobaczymy. No ma tutaj siewcę plagi. Plagi egipskie na kargulowe plemię, na dziadka. <laughs> To zobaczymy, czy te plagi tutaj rzuci. Ła, to piękna karcioszka, piękna, jedzie, zdrowi się, oczywiście, że tak. <laughs> A zdrowi się jak nie wiem. Wow, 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 wow. Teraz, teraz mam problem, czy jechać tym zrywem, czy dać tutaj im... Ja cię.
Hmm.
No dobra, chyba tak, chyba. Czy nie? <laughs> Ja cię. Albo nie, dobra, okej. Zagram coś takiego. Walnę tu, walnę, no coś tam muszę walnąć. <laughs> To... No tu za jednym razem bym proponował jechać tego, no. No, zdrowi się, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Okej.
Pokrzyżować ich plany!
Dobra, jadę w twarz, no jadę w twarz. Trudno. Okej, to wszystko. <laughs> Nic, nic tu więcej nie zrobię, nic tu więcej. No dobra, czekamy, czekamy tutaj. Co tu się stanie? Co tu się stanie? I cztery kryształki many mu zostały. Zobaczymy, co tutaj rzuci. Zobaczymy, zobaczymy. O, patrzcie, Astalator wpadł. Wow, wow, wow. To pojedzie. To pojedzie, aż miło oglądać. <laughs> No, ale mamy drzewniaka tutaj, drzewniaka. I się nazdrowił. Oj, oj, oj. <laughs> I się nazdrowił. Proponuję tutaj rzucić takiego smoczka. To, to teraz zobaczcie, od, te, od tej karty tutaj za każde e, zaklątko, takie natura, naturlish, <laughs> przyzwiemy tutaj trzy trzy e, gościa. Ale co tu wybrać teraz? Co tu wybrać? Dwa smoki, nie. Weźmy może... Dobra. Krąg bębnów. <laughs> O, widzicie? I, i ma zrywa, ma zrywa. To pojadę tym zrywem tego. Tego, okej. Tutaj może w twarz, co? W twarz.
Pojedziemy tego? Dobra, niech pal licho, niech tam. Nie, a niech tam. O i tu jeden został, jeden. Okej. A zobaczymy teraz, co tu przeciwnik. A ja, ja, sześć wszystkim. Ale pojechał pięknie. To nie, nie, nie. Te, tego nie chciałem. <laughs> Tego nie chciałem. Jeszcze, jeszcze mu mało, jeszcze mu mało. <laughs> To, co tu teraz robić, co? Przyzwiemy tutaj drzewce może, co? Pięć sztuk. Okej, mamy. Mamy drzewniaka i tu mamy zrywa. Oczywiście. Pojedźmy go od razu. Okej, tu następne zaklątko jakieś. O, to, to będzie dobre może. O, elegancko. I dajmy tutaj od razu, od razu tutaj. Okej, gotowe. <laughs> Skąd to znacie? Znacie, pewnie, że tak. No te osoby, które nie, nie oglądają e, e, albo nie, nie grają w Hearthstone, no to nie. <laughs> To, to, <laughs> to pewnie nie wiedzą, o co chodzi. No ale wy wiecie, okej. Ale tutaj narozrabiał, co? Tytana puścił. Jocie, i siecze tu, i siecze. Co tu robić? Co tu robić? Wchłania. <laughs> Ja, ja cię nie mogę, ja cię nie mogę. Co teraz tutaj? <laughs> I zmusza tutaj. Mus to mus, no. <laughs> To cię. No dobra, jakichś drzewniaków mamy chociaż. Szybko strzał. <laughs> Chodźcie. Szybko sieknął i, i po dziadku. <laughs> Co teraz tutaj, co? No spróbujmy coś takiego zagrać, nie wiem. Nie ma, nie ma. Nasycenie jakieś. Szok. Normalnie szok. <laughs> Trzy karty dobrać, nie wiem. Spróbuję wyłowić coś. <laughs> Co? Ja cię. Dobra, kult, kultysta może. <laughs> Co? Okultysta? <laughs> No i co tutaj? Już, już po mnie będzie, już po mnie. <laughs> Co? <laughs> Tu ma prowokację, ja cię nie mogę. Trzeba jechać. <laughs> Ja cię. <laughs> Trzy, ja cię. Nabrał tego jak nie wiem. Szok. Normalnie szok. <laughs> To. Dobra, jadę te, tutaj może. Okej, coś tam się nasycę. <laughs> Ta cię. <laughs> Masakra. O, ukryte znaczenie. <laughs> Dziadek się. <laughs> Ukryte znaczenie. Ja znowu tu tytana. Ja cię nie mogę. O, szok. <laughs> Weź tu graj, no weź tu graj. <laughs> Co? Poprzemienia, poprzemienia. Normalnie szokohara. Szokohara. No ale co, porażka będzie, ale i tak warto się pobawić taką talią. Po, warto się pobawić. Po, pokażę wam. <laughs> Pokażę. No teraz się nie uda pewnie wygrana. <laughs> To nie uda się. Co teraz tutaj robić? Już robię co mogę, ale co? <laughs> To kopię. <laughs> Co tu brać w ogóle?
Mroczne akty wbrew mroczne akty wbrew
Ja cię... Monetę jeszcze, ale... Ja cię... No dobra, spróbuję tak może jeszcze. <laughs> Weź to załatw, no dziesięć trzeba, ja cię nie mogę. Szok normalnie, szok. <laughs> Wykończy, normalnie wykończy. Dziadka. <laughs> Już robię co mogę, robię co mogę. Ale tu jedzie znowu. Ja cię wszystkich. <laughs> Rozbłysk, światłość. <laughs> Ja. No dobra, trudno. Popatrzcie, tu porażki, porażki oczywiście też są, nie? To, nie, nie ma tak, o, patrzcie, tu wszystko ładnie, pięknie. <laughs> Akurat. No dobra, co teraz tutaj? Spróbuję coś takiego, nie wiem, tu trzy. Ja cię. Kogo tu jechać? Astalatora czy tego? <laughs> Nie wiem. Nawet nie wiem, co robić.
Mroczne akty.
Dobra, może tak. <laughs> No spróbuję, spróbuję tu jeszcze coś powojować. <laughs> Jeszcze coś spróbuję po-, powojować. Nie wiem, spróbujmy tutaj jechać, nie wiem. Dwa, trzy, pojadę tu może. I tu. No dobra, zostawię, zostawię tego najsłabszego jego. <laughs> To nie, nie wiem, co tu robić nawet. Już, o, tu czternaście pojedzie ostalator. <laughs> Ja cię. <laughs> Nie, o nie, tego nie chciałem, tego nie chciałem. Wykończy. <laughs> Jeszcze się nazdrowił. <laughs> O nie. No dobierz smoki, ale skąd tu brać? Już nie ma smoków żadnych. <laughs> Porażka! <laughs> No trudno, ale obejrzyjcie do końca. Obejrzyjcie. W tej talii są dwa smoki tylko. Dwa, dwa. <laughs> O, posieczył dziadka, posieczył. O, dziękuję. <laughs> To dziękuję. Porażka. No trudno. Takie, takie y, rozgrywki też musicie oglądać. <laughs> Okej, okay, ale jest diament dziesięć, także spokojnie, na spokojnie. Dobra, wróć, wrócimy tutaj do mojej kolekcji. Tak mówiłem, ko-, kodów pinów tutaj nie znam się na tym. <laughs> Ha! Ale sobie zróbcie zdjęcie, jak taka talia wygląda. I popróbować, popróbować. O, oczywiście, że tak. Można popróbować wszystkiego. Tak, mówiłem, tutaj smoczki są, ale dwie sztuki, dwie. O, ten, ten tutaj e, dobrą robotę robi. Ale nie udało się teraz, bo to przyzywa, jak widzieliście, e, trzy trzy ze zrywami. <laughs> Jak nieraz fajnie się ułoży, fajnie się ułoży, to, to pięk, pięknie tutaj kończymy, kończymy e, zwycięstwem. Okej, no jeszcze raz życzę e, jak najwięcej wygranych, tak, i spotkamy się na streamie w nowym roku. No. Do zobaczenia, jakby co. Cześć, hej, pa. Pozdrówki.